Ja mam wrażenie, że my się czasami skupiamy na tym, żeby zadbać o skórę w momencie, kiedy już widać, że te zmarszczki się na tej skórze pojawiają. Zapominamy o tym, że warto dbać prewencyjnie i właśnie antyoksydacja jest takim dbaniem prewencyjnym w momencie, kiedy jest taka niezaburzona równowaga pomiędzy tymi wolnymi rodnikami i tą całą resztą, która jest, to wszystko jest okej. Natomiast jeżeli tych wolnych rodników jest więcej, one doprowadzają do uszkodzenia naszych komórek.
Zgodzisz się ze mną, że antyoksydacja to jest to must have codziennej pielęgnacji?
Tak, i jest to must have dla każdego, niezależnie od wieku.
Często jeszcze padają te pytania, jak wybrać kosmetyki w zależności od wieku. Patrzymy na kondycję skóry, ale czy zgodzisz się z tym, że ta kondycja skóry i potrzeby skóry w ciągu roku mogą być zupełnie różne?
No, zimą jest mróz, powinniśmy też troszeczkę bardziej zadbać o nawilżenie i tutaj też taki kolejny mit, że zimą nie powinno się stosować nawilżających kremów, bo marznie skóra na przykład, natomiast absolutnie tutaj jak najbardziej nie powinniśmy się wzbraniać, a wręcz sięgać po produkty na przykład z kwasem hialuronowym, z ceramidami.
Podcast Topestetic. Rozmowy o pielęgnacji i kosmetykach.
Dzisiaj mamy bardzo przyjemny temat i bardzo ważny temat, bo chciałabym zapytać Ciebie o takie dwa albo nawet i trzy główne filary, na pewno w pielęgnacji. Na pewno chciałabym zapytać Ciebie o antyoksydację, o retinoidy, uwielbiane i pożądane, ale jeżeli będziemy rozmawiały o antyoksydacji i o retinoidach, to musimy też wspomnieć o ochronie przeciwsłonecznej, więc myślę, że te takie trzy filary w tym odcinku będą tak mocno wybrzmiewały. A skupimy się na dwóch liniach głównie, czyli chciałabym Ciebie zapytać o linię Ferulac i linię Retisil, jeżeli chodzi o markę Sesderma, bo linia Ferulac od dawna jest w ofercie, jest znana, ma masę klientów, którzy ją po prostu uwielbiają, ale niedawno w tej linii pojawiła się nowa odsłona, więc o tę linię chciałabym Ciebie zapytać. Sesderma jest znana z retinoidów i myślę, że wiele osób jak ma na myśli kosmetyki z retinolem, to myśli od razu o Reti Age, a jakiś czas temu Sesderma też dodała do swojej oferty nową linię, nową odsłonę i o linię Retisil dzisiaj również Ciebie zapytam, więc Sesderma, Ferulac, Retisil, na tym się skupiamy. Czym byś wyróżniła te dwie linie? Jeżeli chciałybyśmy tak troszeczkę nazwać ten odcinek, o czym będziemy rozmawiać, to czy zgodzisz się, że będzie to odcinek o takiej świadomej pielęgnacji i o takim działaniu slow aging?
Tak, przede wszystkim tutaj to, co powiedziałaś, Natalia, na samym początku, antyoksydacja, odnowa skóry, regeneracja, to jest podstawa w ogóle pielęgnacji naszej skóry w codzienności i te linie właśnie nam to reprezentują.
Mhm.
Jeśli chodzi o samą antyoksydację, ja mam wrażenie, że my się czasami skupiamy na tym, żeby zadbać o skórę w momencie, kiedy już widać, że te zmarszczki się na tej skórze pojawiają. Natomiast zapominamy o tym, że warto dbać prewencyjnie i właśnie antyoksydacja jest takim dbaniem prewencyjnym o naszą skórę.
Mhm.
Czym w ogóle jest antyoksydacja? W naszym organizmie są wolne rodniki i w momencie, kiedy jest taka niezaburzona równowaga pomiędzy tymi wolnymi rodnikami i tą całą resztą, która jest, to wszystko jest okej.
Mhm.
Natomiast jeżeli tych wolnych rodników jest więcej, one doprowadzają do uszkodzenia naszych komórek, co przyspiesza starzenie, powoduje procesy zapalne, a to wszystko się wiąże z tym, że na skórze pojawiają się zmarszczki, pojawiają się podrażnienia, zaczerwienienia, no i my dopiero wtedy reagujemy.
Oj tak, ale bardzo się cieszę, że od razu to przywołałaś i że mogłaś też od razu powiedzieć, czym jest ta antyoksydacja, bo tak jak wspomniałaś, reagujemy, jak już widzimy, że coś się dzieje, a tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten stres oksydacyjny, o wolne rodniki, to jest coś, co jest z nami każdego dnia i to jest coś, co działa na naszą skórę każdego dnia, a my po jakimś czasie dopiero widzimy ten efekt i wtedy na niego reagujemy i wtedy działamy.
Tak.
Czyli zgodzisz się ze mną, że antyoksydacja to jest to must have codziennej pielęgnacji?
Tak i jest to must have dla każdego, niezależnie od wieku.
Czyli nie jest tak, że jeżeli widzisz już oznaki starzenia, to wtedy włącz antyoksydację. Czy masz skórę młodą, czy masz skórę dojrzałą, czy działasz prewencyjnie, czy działasz już na konkretne, widoczne problemy, antyoksydacja będzie głównym filarem.
Tak, tutaj powinniśmy zwrócić na to uwagę już po 20-25 roku życia, bo to jest taki okres, gdzie ta skóra właśnie zaczyna się starzeć i musimy wiedzieć, że nasz organizm ma taki potencjał ochronny, takie naturalne antyoksydanty i wraz z wiekiem my tych antyoksydantów mamy coraz mniej, dlatego warto uzupełniać je w pielęgnacji, w kosmetykach, ale również w suplementach diety.
Mhm. Oj tak, czyli działamy od zewnątrz, od wewnątrz.
Kompleksowo.
Bardzo często pojawia się to hasło. Wiem, że dla wielu osób już jest trochę temat taki wymęczony, ale jednak cały czas ważny, czyli takie holistyczne podejście do tej pielęgnacji.
Tak.
I no w tym odcinku też musimy przywołać to hasło, bo jakby nie patrzeć, jest to ten klucz do sukcesu. A zgodzisz się ze mną, że antyoksydacja i retinoidy to taki złoty standard w pielęgnacji?
To zależy od tego, czego nasza skóra potrzebuje, natomiast połączenie antyoksydantów i retinoidów jest bardzo dobrym rozwiązaniem, bo z jednej strony mamy składniki, które działają zapobiegawczo, a z drugiej strony retinoidy to substancje, które pozwalają nam szybciej odnowić skórę, zregenerować, no i wpływają ogólnie na całą jej kondycję.
Mhm. Mhm. O tak. A o tą dobrą kondycję skóry nam chodzi i o to, żeby utrzymać skórę w dobrej kondycji jak najdłużej.
<laughs> Oczywiście.
Zatrzymajmy się przy antyoksydacji jeszcze na chwilę, bo Sesderma jest mocno kojarzona z wspaniałą, bestsellerową i uwielbianą linią, czyli C-Vit. Ale i myślę też, że jak mówimy antyoksydacja, to wiele osób ma na myśli od razu witaminę C, ale właśnie, czy antyoksydacja to tylko witamina C?
Witamina C jest jednym z antyoksydantów. W rzeczywistości mamy ich sporo i rzeczywiście firmy kosmetyczne wykorzystują masę różnych składników, jak na przykład wąkrota azjatycka.
Mhm.
No i tutaj w Ferulaku mamy kwas ferulowy, który jest jednym z silniejszych antyoksydantów.
Mhm.
Można go jak najbardziej połączyć z witaminą C, co zrobiliśmy w Ferulaku.
Super.
Natomiast kwas ferulowy to jest też taki składnik dla osób, które nie lubią się z witaminą C, bo nie każdy tą witaminę C musi lubić i bardzo godnie nam tą witaminę C trochę zastąpi.
Mhm. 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 O tak. Kwas ferulowy. Myślę, że wiele osób ma też od razu, wiesz, takie skojarzenie z kwasami generalnie jako z kwasami, bo kosmetyki z kwasami jako kategoria jest uwielbiana i bardzo pożądana, ale często to pierwsze skojarzenie, jak myślimy o kosmetykach z kwasami, to jest to złuszczanie skóry. Kwas ferulowy. Czy każdy kwas będzie złuszczał?
No nie każdy kwas złuszcza.
Mhm.
Ja wiem, że samo to hasło kwas od razu niektórym się nasuwa, że jest to produkt złuszczający.
Mhm. Tak.
Natomiast rzeczywiście mamy grupę kwasów złuszczających, kwasy AHA, kwasy BHA. Natomiast są też kwasy, jak na przykład właśnie kwas ferulowy czy kwas hialuronowy, które trochę w cudzysłowie powiem pielęgnują naszą skórę, zabezpieczając ją przed starzeniem, natomiast absolutnie nie złuszczają.
Mhm. Super. Cieszę się, że wiesz, mogłyśmy to nazwać, powiedzieć, bo z jednej strony jest to oczywiste, ale z drugiej strony jest wiele mitów, jeżeli chodzi o pielęgnację i wiele rzeczy warto tak dobrze nazwać i naprostować. Antyoksydacja bardzo często i też słusznie jest od razu kojarzona z takim super duetem z ochroną przeciwsłoneczną. I czy to tak jest, że te antyoksydanty warto stosować w porannej pielęgnacji, a na nie kosmetyki przeciwsłoneczne?
Tak, antyoksydanty to są w ogóle składniki, które trochę pomagają naszej skórze chronić nas przed czynnikami zewnętrznymi.
Mhm.
Przede wszystkim promieniowaniem słonecznym, ale też wszelkiego rodzaju zanieczyszczeniami, smogiem, stresem, który jest wewnętrzny.
Mhm. Mhm.
I to są substancje, które, tak jak już powiedziałam na początku, powinny być w każdym kosmetyku, który my stosujemy, w połączeniu z filtrami jak najbardziej tak, ze względu na to, że filtry to jest ta fizyczna ochrona przed promieniowaniem słonecznym, a antyoksydanty to jest wsparcie takie dodatkowe tej ochrony naszej wewnętrznej.
Super, ale warto, żebyśmy podkreśliły, że to nie jest tak, że antyoksydanty w kontekście ochrony skóry zastąpią nam filtry. Jedno wspiera drugie.
Absolutnie. Absolutnie tak. To jest bardzo dobre wsparcie przede wszystkim, ale żebyśmy też nie wsadzali tych antyoksydantów w taką pielęgnację typową dzienną, bo my jak najbardziej możemy je używać również w pielęgnacji nocnej.
Super, czyli linia Ferulac, nowa, odświeżona wersja, nowa szata, linia wygląda pięknie, co też sprawia, że jest taka duża przyjemność z tej pielęgnacji, bo o to też chodzi, żeby pielęgnacja była przyjemna.
Tak.
I jest to pielęgnacja i poranna, i wieczorna.
Tak, są to produkty uniwersalne. My dodając w sumie filtry do kosmetyków, zawężamy ich możliwość stosowania. Tutaj zdecydowanie łatwiej jest w momencie, kiedy jest produkt bez filtra, dobrać sobie ten odpowiedni pod względem konsystencji, czy na przykład koloru filtr, bo teraz mamy też takie możliwości, że mamy filtry z kolorem, więc można sobie wyrównać ten koloryt skóry.
Oj tak.
Natomiast wspomniałaś tutaj o odświeżeniu linii. Linia Ferulac była w Sesdermie. W tej chwili zmieniła nam się szata graficzna, natomiast zmienił się też troszeczkę skład. Tutaj jak najbardziej głównym składnikiem jest kwas ferulowy w połączeniu z floretyną. To jest też połączenie składników, które jest opatentowane ze względu na to, że my w Sesdermie stosujemy nanotechnologię i zarówno kwas ferulowy, floretyna, witamina C i witamina E są połączone tutaj właśnie w formie nanotechnologii, w liposomach, co daje nam zdecydowanie szybsze działanie i te produkty są też bardziej skuteczne.
O tak. Myślę, że jeżeli myślimy o Sesdermie, to od razu też przychodzi nam na myśl niezwykła skuteczność działania, a to o to w tym chodzi, bo chcemy, żeby pielęgnacja była tak dobrana, żeby w pełni odpowiadała na potrzeby naszej skóry. Jeżeli chodzi o linię Ferulac, zapytam też Ciebie, bo Sesderma, powiedziałam, że to jest skuteczność i możemy tak zrobić, ale myślę też, że dla wielu osób Sesderma kojarzy się z kosmetykiem typu serum. I u nas w Topestetic jest to myślę, że jeden z ulubionych rodzajów kosmetyków, jeżeli chodzi o naszych klientów. I poleciłabyś na dzień takie połączenie właśnie serum, na przykład Ferulac i krem z filtrem?
Jak najbardziej. Serum jest takim produktem bardzo uniwersalnym. W przypadku, kiedy wybieramy krem, tam najczęściej znajdujemy składniki okluzyjne, które jak najbardziej w kremach są potrzebne, natomiast Serum ze względu na swoją konsystencję nadaje się do każdego rodzaju skóry, niezależnie od tego, czy będzie to skóra tłusta, czy będzie to skóra sucha. Tutaj nie musimy się zastanawiać, czy ono będzie dla nas dobre. I krem z filtrem jest takim trochę wykończeniem, bo musimy pamiętać o tym, że na serum musimy nałożyć krem i jeżeli jest to skóra bardziej problematyczna, możemy sięgnąć po jakiś produkt, który da nam dodatkowe korzyści, czy to produkt odżywczy, czy seboregulujący, natomiast filtr zamknie nam tą pielęgnację i dodatkowo tą skórę w pielęgnacji dziennej ochroni.
Jako taka kropka nad i.
Nad i.
Czyli myśląc o antyoksydacji, mamy właśnie, tak jak wspomniałaś, ochronę przed czynnikami zewnętrznymi, ochronę przed takim właśnie fotostarzeniem. Skóra staje się bardziej promienna. Myślę też, że tak jak wymieniłaś, co znajdziemy w składzie linii Ferulac, to od razu przyszło mi na myśl, że jeżeli masz taką skórę zmęczoną, poszarzałą, to to będzie też coś dla ciebie, prawda?
Tak, to będzie linia, która jest skierowana przede wszystkim dla osób, które chcą zadbać prewencyjnie o to starzenie się skóry, ale również dla osób, u których te zmarszczki się już pojawiły, tam gdzie pojawia się nierówny koloryt, ale jest to też bardzo dobra linia dla osób, które mają skórę bardziej wrażliwą, reaktywną na słońce przede wszystkim, które borykają się na przykład z fotouczuleniami, bo oprócz kwasu ferulowego mamy również astaksantynę, która też jest bardzo intensywnym antyoksydantem, a przy okazji chroni nas dodatkowo właśnie przed tym szkodliwym działaniem promieniowania. Nie tak jak filtry, natomiast to jest to wzmaganie wewnętrznej ochrony.
Topestetic. Rozmowy o pielęgnacji i kosmetykach.
Z jednej strony mamy antyoksydację i teraz przejdźmy na drugą stronę, czyli uwielbiane i pożądane retinoidy. Zdarza się, że też spotykamy się właśnie jeszcze z takim zapytaniem, jak długo muszę stosować retinoidy, czy jeżeli już je stosuję przez miesiąc, to czy mogę już przestać? I jak to jest z tymi retinoidami? Czy jest jakiś określony czas, że musimy w danym momencie przestać, czy jeżeli one nam służą, to jest to coś, co zostaje już w naszej pielęgnacji?
Jeśli chodzi o retinoidy, to jest taki temat, który mogłybyśmy wałkować przez długi, długi czas.
Myślę, że to jest temat na osobny odcinek, to z pewnością do zrobienia, ale hasłowo, jak byś to nazwała?
<laughs> Tak. Jeżeli zaczynamy stosować retinoidy, to musimy pamiętać o tym, że to nie jest substancja, którą stosujemy przez tydzień, dwa i ją pozostawiamy. To jest składnik, który powinien zostać z nami przynajmniej na pół roku, do roku czasu, a najlepiej, jeżeli już zaczniemy, to z nim zostańmy.
Super.
On przynosi nam bardzo dużo korzyści. Retinoidy to są substancje, które nadają się do każdego typu skóry, bo oprócz tego działania odnawiającego mają wpływ też na regulację naszej skóry, na wytwarzanie ceramidów, kwasu hialuronowego, kolagenu, więc generalnie bardzo dużo takich dobrych rzeczy tej naszej skórze robią.
Mhm. Super. Zgodziłabyś się z takim hasłem, jeżeli chodzi o Sesdermę i właśnie linię Retisil, że są to retinoidy nowej generacji. Możemy tak to nazwać?
Tak, tutaj w przypadku linii Retisil mamy zdecydowanie taką najbardziej innowacyjną cząsteczkę retinoidu HPR.
Mhm.
Jest to cząsteczka, która wyjątkowo nie przekształca się w naszej skórze w kwas retinowy, bo generalnie wszystkie retinoidy, które nakładamy na naszą skórę, muszą przejść pewien proces, przekształcając się właśnie w kwas retinowy i on dopiero zaczyna w tej skórze działać.
Mhm.
W przypadku cząsteczki HPR tutaj tych przekształceń nie ma. I co się z tym wiąże?
Mhm.
Każde takie przekształcenie powoduje wytwarzanie się pewnego rodzaju metabolitów, które mogą powodować podrażnienia, zaczerwienienia, czyli to, o czym my mówimy zazwyczaj w przypadku retinolu przede wszystkim, czyli pojawia się zaczerwienienie, trzeba tą skórę przyzwyczajać.
Mhm. Tak. Mhm.
Tutaj w przypadku tej cząsteczki nie ma takiej konieczności. To jest retinoid, który my możemy zacząć od razu stosować rano i wieczorem, codziennie i nie boimy się go przede wszystkim również w pielęgnacji dziennej i stosujemy go przez cały rok.
Super. Właśnie bardzo się cieszę, że to powiedziałaś. To już było moje kolejne nadchodzące <laughs> pytanie. Czy to prawda, że retinoidy tylko na noc i tylko jesienią i zimą? Więc bardzo się cieszę, że też to powiedziałaś, bo wokół tego też krąży wiele mitów i wiele obaw. A jeżeli widzimy, że mamy dobrze, świadomie ułożoną pielęgnację, jest zadbany ten balans, jeżeli chodzi o skórę, o pielęgnację, czyli właśnie nawilżenie, antyoksydacja, ochrona przeciwsłoneczna, to nie jest tak, że mamy się obawiać retinoidów przez cały rok.
Sesderma jest w ogóle hiszpańską marką. Ja to zawsze podkreślam, że Hiszpanki również stosują retinoidy.
Mhm.
Tam mamy zupełnie inny klimat, tam to słońce jest przez cały rok i tam nie ma problemów ze stosowaniem retinoidów, więc my też nie powinniśmy się tego bać.
Oj tak. Mhm.
Natomiast jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, warto zawsze sięgnąć po poradę kosmetologa, specjalisty, który odpowiednio dobierze nam produkty. U Was jest to rewelacyjnie praktykowane i jak najbardziej nawet wrażliwe skóry mają możliwość stosowania retinoidów, tylko trzeba wiedzieć jakich.
Dokładnie. Dziękuję Ci pięknie, że to też przywołałaś, bo jak najbardziej w Topestetic porady kosmetologów są zupełnie bezpłatne, dostępne dla każdego i obie zachęcamy, żeby z nich korzystać, bo jednak to indywidualne podejście do pielęgnacji to będzie ta tajemnica sukcesu.
Oczywiście.
Czasami ktoś się pyta, co zrobiłeś, że masz taki super efekt na skórze. Myślę, że w 99 przypadkach będzie to indywidualne podejście do pielęgnacji.
Tak.
Więc warto, zdecydowanie warto zwrócić na to uwagę. Wracając jeszcze do linii Retisil, bo myślę, że to jest też ważne, żeby podkreślić, że to nie jest jedyna linia z retinoidami w ofercie marki Sesderma, jeżeli ktoś jakimś cudem jeszcze marki Sesderma nie zna. Ale na pewno dzięki temu, że ta linia się pojawiła, mamy jeszcze bardziej z czego wybierać, bo w ofercie Sesdermy mamy różne produkty, które zawierają retinoidy i każdy znajdzie coś dla siebie, każdy znajdzie coś, co odpowie na te konkretne potrzeby, problemy skóry w danym czasie. I teraz patrząc na Retisil, na tę linię, poleciłabyś go dla każdego rodzaju skóry, ale bardziej w kierunku dojrzałej, suchej, normalnej, czy bardziej w kierunku przetłuszczającej się, trądzikowej?
Ja tutaj może się cofnę do samego retinolu i stosowania retinoidów, ze względu na to, że my wybierając produkty kierujemy się najczęściej tym głównym składnikiem, czyli retinolem, retinalem, w zależności od tego, co wybierzemy dla swojego rodzaju skóry.
Mhm. Mhm.
Natomiast powinniśmy się również skupić na tym, co otacza ten retinol, te retinoidy, bo w zależności od tego, co w tym produkcie jeszcze będziemy mieli, taki typ skóry wybierzemy.
Mhm.
I w przypadku Retisil oprócz retinolu, tej cząsteczki HPR, mamy również składniki odżywcze, składniki okluzyjne, które bardzo dobrze sprawdzą nam się w skórze, która potrzebuje regeneracji, odżywienia, takiego otulenia dla skóry szorstkiej, matowej, gdzie potrzebujemy zadziałać troszeczkę mocniej.
Mhm. Super. Mhm. Mhm.
Raczej będziemy szli w kierunku skóry takiej przesuszającej się, skóry ze zmarszczkami, z utratą jędrności, elastyczności.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli mamy inne potrzeby, czyli jest na przykład skóra bardziej tłusta, czy na przykład skóra z bliznami potrądzikowymi, tutaj już mamy inne rozwiązania.
Mhm.
To, co powiedziałaś wcześniej, mamy pozostałe linie z marki Sesderma. Jest to linia Reti Age, która jest troszeczkę bardziej uniwersalna, bo tam już możemy dobrać sobie krem do skóry bardziej suchej, czy serum, bądź krem żel do skóry przetłuszczającej się, w których najczęściej sięgamy po te retinoidy.
Mhm. Tak.
Ewentualnie linia Retises, która jest najbardziej intensywna pod względem odnowy. Ona jest bardziej kojarzona też ze złuszczaniem. Tutaj to jest linia, która bazuje na takim czystym retinolu.
Mhm.
Tam mamy stężenie 0,25,5%.
Mhm.
I to już jest linia dla takich świadomych konsumentów, jeśli chodzi o retinoidy, bo my tutaj już musimy przeprowadzić retinizację, czyli odpowiednio wprowadzić te retinoidy do naszej pielęgnacji codziennej.
Mhm. Oj tak. Mhm. Tak. Super.
Skóra zmęczona, pierwsze oznaki starzenia, ale też już widoczne oznaki starzenia, tak jak powiedziałaś, utrata jędrności, a przebarwienia, nierówny koloryt. Też byś poleciła to połączenie Retisil i Ferulac?
Jak najbardziej. Tutaj zarówno kwas ferulowy, jak i retinoidy mają bardzo dobry wpływ na wytwarzanie pigmentu.
Mhm.
One regulują wytwarzanie tego pigmentu w naszej skórze.
Mhm.
Jeżeli my zauważamy, że ta skóra zaczyna już mieć ten nierówny koloryt, tych przebarwień jeszcze nie ma, można wtedy tę linię potraktować jako prewencję. Natomiast jeżeli te przebarwienia już są, możemy je dołączyć na przykład do intensywniejszej kuracji depigmentującej, czy nawet do stosowania po zabiegach takich, które stosujemy w gabinecie w celu zlikwidowania przebarwień.
Mhm. Czy poleciłabyś zwracać uwagę, wybierając linię, wybierając produkty, jeżeli mówimy o tym duecie, czyli Retisil i Ferulac, czy poleciłabyś zwracać uwagę na to, czy to jest pielęgnacja 20+, 25+, 45+, czy to ma znaczenie tak naprawdę, czy jednak chodzi o coś innego?
To jest chyba odwieczne pytanie, czy dobrać pielęgnację pod to, ile mam lat.
Mhm. Mhm.
Ja nie lubię takiego dobierania. Raczej powinniśmy starać się dobierać te produkty pod to, czego potrzebuje nasza skóra. Bo to, w jakiej ona jest kondycji, zależy od wielu sytuacji.
Mhm.
Od tego, ile mamy stresu, od tego, jak dużo wystawiamy się właśnie na te czynniki zewnętrzne, czy pracujemy w klimatyzowanym pomieszczeniu.
Mhm.
I może się okazać, że mając lat 30, no nasza skóra jest w bardzo złej kondycji i może być na odwrót, czyli mając lat 50 jest bardzo dobrze zachowana i są też stosowane zabiegi w gabinetach, które opóźniają ten proces starzenia.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj niezależnie od wieku, tylko raczej od tego, czego potrzebuje nasza skóra.
Super. Cieszę się, że mogłyśmy też to przywołać, bo tak jak wspomniałaś, często jeszcze padają te pytania, jak wybrać kosmetyki w zależności od wieku. Patrzymy na kondycję skóry, ale czy zgodzisz się z tym, że ta kondycja skóry i potrzeby skóry w ciągu roku mogą być zupełnie różne?
Tak, ja jestem za tym, żeby te kosmetyki dobierać ze względu troszeczkę właśnie na porę roku.
Mhm.
Zimą mamy trochę bardziej suche powietrze, chociaż teraz w związku z tym, że właśnie mamy na przykład klimatyzację, to w ciągu lata też to powietrze czasami jest bardziej suche, zwłaszcza jeżeli pracujemy w biurach.
Mhm.
Natomiast jesteśmy troszeczkę narażeni na inne czynniki zewnętrzne.
Mhm.
Zimą jest mróz, powinniśmy też troszeczkę bardziej zadbać o nawilżenie i tutaj też taki kolejny mit, że zimą nie powinno się stosować nawilżających kremów.
Bo marznie skóra na przykład, natomiast absolutnie tutaj jak najbardziej nie powinniśmy się wzbraniać, a wręcz sięgać po produkty na przykład z kwasem hialuronowym, z ceramidami, które uzupełnią przede wszystkim barierę hydrolipidową, która bardzo często w momencie, kiedy jest zaburzona, powoduje właśnie podrażnienia, zaczerwienienia i trochę złudne skierowanie w taką skórę wrażliwą, jeżeli to wszystko jest właśnie pozaburzane.
No tak. Bardzo fajnie, że też nawiązałaś do tego, że są te mity. Ja myślę, że z dzisiejszego odcinka już nam wychodzą dwa kolejne odcinki, czyli jeden o retinolach, a drugi o faktach i mitach w pielęgnacji, więc mamy co robić, mamy co nagrywać.
Retinoidy, tak.
Myślę, że warto, żebyśmy jeszcze przy linii Retisil zatrzymały się przy tym, że w tej linii znajdziemy też kosmetyk, który jest stworzony specjalnie na okolice oczu i ust. I jest to bardzo ciekawy kosmetyk, bo niewiele marek ma w swojej ofercie kosmetyki z retinoidami polecone właśnie na przykład na okolice oczu, a często dostajemy od naszych klientów pytanie, czy każdy krem do twarzy sprawdzi się na okolice oczu. No i jak to jest?
Jeśli chodzi o kremy, tutaj warto się zastanowić, jeżeli producent poleca, jak najbardziej tak, natomiast moim zdaniem jednak powinniśmy wybierać zupełnie inne produkty na okolice oczu przede wszystkim, ze względu na to, że ta skóra pod oczami jest troszeczkę inna, jest delikatniejsza. Mamy tendencję do tego, że robią nam się opuchnięcia, worki, zasinienia i tutaj są potrzebne zdecydowanie inne składniki. I tutaj właśnie mamy krem Retisil. Duża pojemność, bo to jest 30 ml. Niektórzy kojarzą ten słoiczek z takim produktem typowo do twarzy.
Wiem. To jest jeden z moich ulubieńców, jeżeli chodzi o Sesdermę, bo tak jak wspomniałaś, jest on w dużym opakowaniu, jest niezwykle wydajny, ale to, jaka to jest przyjemność stosowania, to myślę, że każdy powinien spróbować.
Tak, i tutaj w ogóle nie boimy się tego, że są retinoidy, bo tak jak wspomniałam, jest to w cudzysłowie znowu bezpieczna cząsteczka, która jest przeznaczona nawet do tych bardziej wrażliwych skór i jak najbardziej ta okolica oczu też powinna być zaopiekowana. Mamy tutaj dodatkowo składniki, które będą wspierać mikrokrążenie w tej skórze pod oczami, dzięki czemu będziemy likwidować właśnie cienie i opuchnięcia. Ale jest to również produkt, który będzie zapobiegał opadaniu nam powieki, bo jest to dosyć intensywny produkt, więc jeżeli już widzimy, że ta skóra zaczyna nam wiotczeć, też makijaż troszeczkę inaczej się wykonuje w momencie, gdy ta skóra jest cienka i wiotka, to warto po taki produkt sięgnąć.
Tak. Super.
Retisil i Ferulac. W ofercie mamy do wyboru kosmetyki typu serum i jeżeli chodzi o Retisil, nawet jeżeli ktoś woli taką wersję bardziej olejkową, też znajdzie coś dla siebie, ale mamy do wyboru kremy, no i co właśnie ważne, jeżeli chodzi o pielęgnację okolicy oczu, też znajdziemy produkt stworzony specjalnie na te okolice. Nazwałabym to tak, że linia Ferulac chroni, działa antyoksydacyjnie, linia Retisil działa anti-aging, a nawet idąc z trendami slow aging, bo to o to w tym chodzi. I mamy taką naprawdę zaawansowaną, skuteczną, kompleksową pielęgnację na dzień i na noc.
Tak, i tutaj zarówno linia Ferulac, jak i linia Retisil to są produkty dzienno-nocne. Możemy je stosować wymiennie, ale ja od razu nawiążę do tego, co też chyba wspomniałyśmy już dzisiaj, żeby łączyć te linie ze sobą, nie stosować produktów z tej samej linii, czyli nie wybierać serum i kremu z linii Retisil i osobno stosować Ferulac, tylko połączyć na przykład serum z Ferulac z kremem z Retisil, żeby dać dodatkowe efekty, żeby zatrzymać zarówno ten proces starzenia, działać antyoksydacyjnie, jak i wspierać regenerację i odbudowę ze strony właśnie linii Retisil.
Super. No i działać też tak wielokierunkowo, bo mamy wspólną misję jako Sesderma i jako Topestetic.
Tak.
W tym roku obchodzimy nasze wspólne 10 lat budowania świadomej pielęgnacji i w tym budowaniu świadomej pielęgnacji właśnie jest też to, że skóra ma różne potrzeby i odpowiadajmy na te potrzeby też możliwie szeroko, czyli właśnie tak jak wspomniałaś, nie zawsze zamykajmy się tylko i wyłącznie na jedną linię, zwróćmy uwagę na to, czego potrzebuje nasza skóra, w jakiej jest kondycji i tak ułóżmy tą pielęgnację.
Zdecydowanie.
Super, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.
To był podcast Topestetic. Więcej porad pielęgnacyjnych i najlepszych kosmetyków znajdziesz na topestetic.pl.